Witam, tu Chris Miekina i zapraszam do nowego cyklu Polskie Drogi, który jest suplementem magazynu audiowizualnego Polaraxa. Cykl dotyczy Polski, Polaków i tego, dlaczego warto jest przechować polski język i kulturę. Za sobą mamy już lata wielkości i nasz język i kultura powoli rozpływa się w globalnej zupie. Każdy z nas powinien próbować ją ocalić, oczywiście na swoją skalę i możliwości. Ja mogę opowiadać polskie historie i dziś jedna z nich. Nosi tytuł Brytyjski generał i poleskie bekasy. Zapraszam. Adrian Carton de Wiart zawsze chciał być żołnierzem. Wojna była jego żywiołem i nie mógł zrozumieć, dlaczego ludzie chcieli pokoju, skoro wojna przynosiła tyle radości. Urodził się do wojaczki i tak jak mickiewiczowski pan Tadeusz, do żołnierki był jedyny, a w naukach mniej pilny. Imperium Brytyjskie prowadziło nieustanne wojny, aby zachować swoją wielkość. I młody Carton nie mógł się doczekać, kiedy i on weźmie w tym udział. Studiował na Oksfordzie, ale gdy w Afryce wybuchła wojna z Burami, natychmiast porzucił naukę i zaciągnął się do brytyjskiej armii. Nie powojował długo, bo burska kula trafiła go najpierw w żołądek, a potem w pachwinę. Ciężkie rany nie zmniejszyły jednak jego entuzjazmu do wojny. Nie chciał wracać na studia i gdy nieco doszedł do siebie, znów włożył mundur i pojechał walczyć do brytyjskich kolonii. Najpierw do Indii, a potem Somalii. W Somalii trwało właśnie powstanie i de Wiart w walkach stracił oko i fragment ucha. Ale nadal mało mu było wojny. Kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, z radością ruszył na pola Francji bić się z Niemcami. Został tam najpierw dowódcą batalionu, a potem brygady. Czuł się szczęśliwy w wojennym żywiole. Jego entuzjazmu do walki nie ostudziła nawet utrata dłoni pod Sommą. Za swoje wojenne dokonania został odznaczony najwyższym brytyjskim medalem wojennym, Krzyżem Wiktorii. Odznaczenie to przyznawano najczęściej pośmiertnie, a Carton de Wiart należał do nielicznego, elitarnego grona brytyjskich wojskowych, który otrzymał ten krzyż za życia. Zakończenie pierwszej wielkiej wojny przyjął z głębokim rozczarowaniem, bo wciąż mu było mało.
Zgłosił się na ochotnika do brytyjskiej misji wojskowej, jaka miała wyruszyć do Polski, która właśnie odzyskała niepodległość. Nie wiedział nawet, gdzie leży Polska, ale wojna ciągnęła go jak magnes. Sytuacja powstającej z kolan Polski była wówczas bardzo trudna. Europa lizała swoje rany po wojnie światowej, a Polska staczała dramatyczny bój z Ukraińcami i bolszewikami. W lutym 1919 roku de Wiart osobiście poznał komendanta Józefa Piłsudskiego i z miejsca poczuł się nim oczarowany. Zadaniem brytyjskiego szefa misji wojskowej było nie tylko zorientowanie się w sytuacji we wschodniej Europie, ale stworzenie warunków do zawarcia tam pokoju. Miał on przede wszystkim dbać o brytyjskie interesy polityczne, a Wielka Brytania tradycyjnie z niechęcią patrzyła na Polskę. De Wiart nie był jednak tradycyjnym Brytyjczykiem. Piłsudski imponował mu, a dokonania wojenne polskich legionów sprawiły, że całym sercem i energią stanął po stronie Polski. Premierem Wielkiej Brytanii był w tym czasie otwarcie antypolski David Lloyd George, ale ministrem wojny w jego gabinecie został Winston Churchill, który traktował Polskę z sympatią. Obaj szybko znaleźli porozumienie i z Anglii zaczęło przychodzić do Polski zaopatrzenie wojenne. Carton de Wiart nie mógł wytrzymać w spokojnej Warszawie i przy pierwszej okazji postanowił wyruszyć na front, aby z bliska przyjrzeć się walkom i głęboko zaciągnąć się wojną. Nie chciał być urzędnikiem, chciał znów poczuć zapach prochu. Brytyjska misja wojskowa miała być jednak neutralna, co doprowadzało de Wiarta do pasji. Nic jednak nie mógł zrobić, jak się okazało, do czasu. Pociąg, którym jechał na wschód, został wykolejony przez czerwonoarmistów i de Wiart bez wahania sięgnął po broń. Walczył zajadle i kiedy w jego rewolwerze zostały tylko dwa naboje, uznał, że ostatni przeznaczy dla siebie. Niemalże w ostatniej chwili na pole bitwy przybył 12. Pułk Ułanów i brytyjski generał o włos uniknął śmierci. De Wiart wrócił do Warszawy, ale tuż za nim do stolicy Polski zbliżała się wojna, bo bolszewicy zaczęli uzyskiwać w niej przewagę. Brytyjski generał spędzał swój czas w towarzystwie księcia Karola Mikołaja Radziwiłła, który był oficerem łącznikowym z misją brytyjską.
Obaj panowie szybko się zaprzyjaźnili, bo dodatkowo obok wojennej połączyła ich pasja myśliwska. Brytyjski generał nie ukrywał już wówczas, że całym sercem sprzyjał polskiej sprawie i wraz ze swoją ochroną często ruszał na front, korzystając z każdej nadarzającej się okazji, by walczyć z Rosjanami. Karol Radziwiłł stał się jego najbliższym przyjacielem. Polska wygrała tę wojnę, a z bolszewikami zawarto pokój. Carton de Wiart nie spieszył się jednak z powrotem do Anglii. Przeżył w Polsce wiele wojennych przygód, nawiązał wiele przyjaźni, a nawet nauczył się mówić po polsku. Szczególnie mocna przyjaźń wiązała go z Karolem Mikołajem Radziwiłłem. Potomek wielkiego rodu kresowych magnatów zaprosił Brytyjczyka do swojej posiadłości w ordynacji Dawid Grudeckiej na Polesiu na polowanie. Polesie było rajem dla myśliwych i Carton de Wiart zakochał się w tym miejscu od pierwszego wejrzenia. Wyznał przyjacielowi, że gdyby tylko mógł, to zostałby na Polesiu do końca życia. Wielka Brytania kompletnie przestała go interesować. Karol Radziwiłł był wówczas jednym z największych właścicieli ziemskich w Polsce. Jego okrojony granicą z Sowietami majątek na Polesiu liczył sobie 155 tysięcy hektarów. Książę jednak bez wahania zaproponował brytyjskiemu generałowi leśniczówkę Prostyń nad rzeką Lwą w samym sercu poleskiej puszczy. De Wiart przyjął prezent z wdzięcznością. Co prawda wojna się skończyła, ale generał mógł niemalże codziennie wyruszać na polowanie. Okoliczne lasy pełne były zwierzyny łownej, a do pałacu Radziwiłłów w Mańkowiczach było od leśniczówki 30 kilometrów. Leśniczówka Prostyń stała na wyspie i przywykłemu do spartańskich warunków generałowi w zupełności wystarczał niewielki dom z pięcioosobową służbą, która doglądała kilku koni, krów i 200 kur w niewielkim folwarku. Carton de Wiart zakochał się w tym miejscu bez pamięci. Tylko w czasie największych mrozów wracał na krótko do Anglii leczyć stare rany i spotkać dawnych przyjaciół. Żona Karola Mikołaja, Izabela, z pasją hodowała psy myśliwskie rasy Labrador, ale generał de Wiart wiedział już, że są one za ciężkie na poleskie bagna. Sprowadził dla niej z Anglii Springer Spaniele, psy wówczas rzadkie i drogie. Za jednego psa trzeba było wówczas zapłacić równowartość 30 tysięcy dzisiejszych dolarów.
W Mańkowiczach bywał de Wiart regularnie, zwłaszcza gdy odbywały się tam zjazdy kombatantów z 12 Pułku Ułanów, z którymi wspólnie wojował. Polowania organizowane przez Radziwiłła były legendarne. Brał w nich udział prezydent Ignacy Mościcki, arcyksiążę Karol Olbracht Habsburg z Żywca, ordynat Tomasz Zamoyski czy komandor flotylli pińskiej Witold Zajączkowski. Razem polowano i razem biesiadowano. De Wiart uwielbiał polskie jedzenie i smakowała mu polska wódka. W swoich pamiętnikach napisał, że to jej satynowy ogień w gardle sprawia, że Polacy są tak błyskotliwymi rozmówcami. Po takich hucznych spotkaniach de Wiart wracał na swoją wyspę, rozkoszując się ciszą tego miejsca, którą uważał za swoją własną i nie lubił, gdy mu ją ktoś przerywał. Polował prawie codziennie, głównie na dzikie ptactwo. Stworzył znakomitą kolekcję sztucerów, drylingów i dubeltówek, z których polował na kaczki, słonki, cietrzewie, bekasy, jarząbki, gołębie i głuszce. Każdego ustrzelonego ptaka zapisywał w swoim notesie myśliwskim. Mimo posiadania tylko jednego oka był znakomitym strzelcem. Na grubego zwierza nie lubił polować, chyba że byli to kłusownicy. Wojna wytrzebiła z poleskich lasów większość łosi i de Wiart razem z Radziwiłłem włożyli wiele wysiłku, aby z sukcesem odtworzyć ich populację. 22 sierpnia 1939 roku de Wiart upolował 16 bekasów, ale było to jego ostatnie w życiu polowanie na polskich ostępach. Z ambasady brytyjskiej przyszło zawiadomienie, że ma się stawić jak najszybciej w Warszawie. Został tam szefem brytyjskiej misji wojskowej przy marszałku Rydzu Śmigłym. Z niedowierzaniem patrzył na obojętność swojego kraju, na wojnę Polski z Hitlerem. Natychmiast zaoferował swoją gotowość do walki, ale gdy cios w plecy zadali Polsce Sowieci, Rydz Śmigły, a wraz z nim de Wiart, przekroczyli granicę z Rumunią. Bolszewicy okradli i spalili leśniczówkę w Prostyniu, a brytyjskiemu generałowi pozostały tylko wspomnienia. Ale i nowa wojna, która była jego żywiołem. W 1940 roku kierował lądowaniem brytyjskiego desantu w Norwegii. Angielski korpus ekspedycyjny przywiózł tam polski statek pasażerski Chrobry, na którym starszym oficerem był Karol Borchardt, późniejszy autor słynnej książki Znaczy Kapitan. De Wiart osobiście nadzorował akcję wyładunku sprzętu i żołnierzy, a polska załoga statku była wstrząśnięta płynną polszczyzną angielskiego generała i początkowo uznała go za przebierańca.
Karol Radziwiłł walczył w kampanii wrześniowej aż do jej końca w ostatniej bitwie pod Kockiem. Resztę życia spędził na emigracji, by zakończyć je w Polsce, do której przyjechał na krótko przed swoją śmiercią. Carton de Wiart aktywnie wziął udział w II wojnie światowej, swoim zwyczajem na pierwszej linii walki, niewiele robiąc sobie ze świstających kul. Po wojnie osiadł w Irlandii, gdzie o swoich latach spędzonych w Polsce napisał wspomnieniową książkę pod tytułem Szczęśliwa Odyseja. Zmarł tam w 1963 roku. Po leśniczówce w Prostyniu nie ma dziś śladu, podobnie jak po pałacu Karola Radziwiłła w Mańkowiczach, który także spalono, a jego resztki rozebrano. I tylko ludzka pamięć ratuje ten zaginiony świat przed kompletnym zapomnieniem. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia, mówił Chris Miekina.